Dzień dobry.
Dzień dobry.
Syla, gdzie idziemy?
Jesteśmy w Ustce i idziemy nad staw upiorów. Uuu. Chcieliśmy iść wczoraj wieczorem, tak bynajmniej zaproponowałam Tomkowi, ale chyba trochę się przestraszył.
<laughs> Troszkę. A tutaj zabytkowa brama. Szlaban, dwa słupy i jeszcze kolczatka. A my idziemy dalej. Nie wiem, co tutaj kiedyś było, ale cały czas prowadzi taka jakby uliczka. Do celu jeszcze dwie minuty. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Momentami jest takie wrażenie, jakby się na Helu było. Co chwilę jakieś górki, pozostałości militarne. I już widać to miejsce. Tak patrząc na to, to w sumie jest takie troszkę upiorne. Jest wiata, gdzie można sobie usiąść. Tu jest ognisko, nie wiem, czy tutaj można palić ognisko, czy może i, może i można.
Przy ognisku można sobie poopowiadać o duchach.
Ten stawek jaki ciemny jest ogólnie.
Bo upiory też są ciemne. Gdzieś w środku lasu taki stawik, nie?
A tutaj jest tablica z legendą.
Była już prawie północ, gdy spod jednej z usteckich tawern portowych odjechała elegancka bryczka zaprzężona w dwa konie. Po długiej kolacji wracali nią do domu dziedzic z Lędowa, jego żona i troje dorosłych już dzieci. Kilka minut później końskie kopyta zadudniły po starym drewnianym moście na Słupi. Bryczka wjechała do lasu. Nie minął kwadrans, a woźnica ujrzał w oddali światełko. Widać już Lędowo, pomyślał i popędził konie, bo jak najszybciej pragnął zasnąć w łóżku. Nagle nastąpił błysk o niespotykanej sile i zaraz potem ciemność. Konie stanęły dęba. Woźnica daremnie próbował zapalić przymocowane do wozu latarnie. Dziedzic, który też już zasypiał, wyjrzał przez okienko i zawołał w ciemność. Karl! Natychmiast jedź dalej! Albo niech cię diabli! I nagle woźnica zdał sobie sprawę, że otaczają go jakieś dziwne postacie. Poczuł, że dotykają go zimne dłonie i chude palce. Tysiące tkwiących w mroku twarzy złowrogo nań spoglądały. Poddając się losowi, aby wykonać polecenie swojego pana, woźnica znowu popędził konie. Nieprzyjemny plusk wody. Z wnętrza bryczki dało się słyszeć krzyki wzywające pomocy. Po chwili znowu zapadła cisza. Jedynie niewielkie pierścienie znaczyły na powierzchni wody miejsce, w którym jeziorko zamknęło się nad swoim łupem. Woźnica uratował się, ale stracił mowę. Gdy drżącą ręką na skrawku papieru opisał to przeżycie, nikt w Ustce mu nie uwierzył. Tym bardziej, że gdy później sądowa- sądowano dno, karety nie znaleziono. Niektórzy domniemywali nawet, że woźnica mógł zamordować swojego pana i jego bliskich, przywłaszczyć sobie ich sakiewki, a karety i konie sprzedać. Zapewne skazano by go na ciężką karę, gdyby nie stara mateczka, która prosiła za nim u sędziego. Uzyskała tyle, że sędzia postanowił osobiście sprawdzić, ile jest prawdy w opowieści woźnicy o światełkach mylących podróżnych. Wstrzymamy się z wyrokiem, póki sami nie przekonamy się, ile jest prawdy w tej historii o upiorach z nad Second More, o których tyle się tutaj opowiada, oświadczył. I jeszcze tego samego wieczoru w asyście kilku policjantów udał się nad stawek na tak zwaną wizję lokalną.
Świetlik faktycznie krążył nad jeziorkiem. Momentami zapuszczał się z nad tafli stawu nad las, by po chwili znowu powrócić nad wodę. Sędzia spojrzał na zegarek i rzekł do towarzyszy. Proponuję, byśmy poszli już do domów, bowiem godzina duchów minęła. Utwierdziłem się tylko w przekonaniu, że te wszystkie straszne historie o upiorach z nad tego stawu są po prostu wyssane z palca. Co? Poczekaj no! Odkrzyknął nieznany głos. I zaraz potem cała reszta świetlistych postaci wyłoniła się nagle z jeziorka i poczęła zmierzać w kierunku ludzi. Ognia! Krzyknął sędzia do policjantów. Dopiero gdy rozkaz nie został wykonany, obejrzał się do tyłu i ujrzał, że ci stoją już przywiązani do dużego drzewa, pilnowani przez dziwne zjawy. Rozległ się przeraźliwy gwizd i z jeziora wynurzyła się koza. Prowadzona przez ognik rzuciła się na sędziego, rozerwała mu rogami ubranie, gryzła, raniła, dopóki ten nie pojął wreszcie jej mowy i nie przyrzekł, że niewinnemu woźnicy włos z głowy nie spadnie. Rozległ się kolejny gwizd i wszystkie zjawy znowu skryły się w jeziorku. Sędzia i uwolnieni policjanci powlekli się z powrotem do Ustki. Jeszcze tej samej nocy woźnica został wypuszczony z więzienia. Od tego czasu bagienne bajoro wzbudzało lęk u ust- ustczan i mieszkańców pobliskich miejscowości. Omijali je szerokim łukiem, zwłaszcza gdy dzień chylił się już ku wieczorowi. No i oczywiście w nocy. Uważano powszechnie, że to miejsce jest nawiedzone przez duchy i być może właśnie dlatego tej leśno-bagiennej i wydmowej części Ustki nadano niegdyś nazwę Uroczysko. Ja już skończyłam. Dobrze, że nie przyjechaliśmy tutaj wieczorem wczoraj.
Sylwia to bynajmniej to wam przeczytała w taki sposób, nie taki jak ja, bo ja mam tendencję do jąkania się. Niestety. Dobrze, to tyle z tej miejscowości, a czyli z tej miejscowości, z tego miejsca. Przejdziemy albo przejdziemy się kawałek dalej i znowu wam coś pokażemy. Jak Syla to miejsce?
Ma swój urok.
Ma swój urok, bo to uroczysko.
Uroczysko właśnie. Jeszcze czytam tutaj, że w tym y, stawku upiorów takie ciekawe żyjątka <laughs> sobie żyją. To są takie spore chrząszcze, które w wodzie przypominają żółwia. <laughs> Pokaż zdjęcie tego chrząszcza. Ma do trzech i pół centymetra długości, a jego równie drapieżna larwa nawet do dwunastu centymetrów. A w tym stawku y, żyje też sporo traszek. Nie wiem, co to są traszki. Ponoć wyglądają jak zminiaturyzowane dinozaury. <laughs>
No dobrze, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w innym miejscu. Pozdrawiamy. Zobaczcie, jakie domki. No już pewnie nie funkcjonują. To jest właśnie na drodze powrotnej z tego stawku upiorów.